Morning everyone!
Good morning, my neighbors.
Jesteśmy na trasie, wracamy z powrotem do parku linowego.
<laughs> Do parku wracamy, jedziemy do parku dzisiaj. Ten park się nazywa Berg and Bos. I ogólnie to jest ogromny park, gdzie są zwierzątka, są szympansy.
Po to nie idziemy.
Po to nie idziemy, idziemy do parku linowego dzisiaj, chociaż kurczę kropi.
Idziemy do parku linowego. Ponoć jest dobry, ponoć jest taki extreme. E, jakieś tyrolki tam widziałem są, jakieś... E, coś dziwna nazwa bungee było, także nie wiem, czy tam jest jakiś bungee, bungee jump, czy co.
I skok wolny, także nie wiemy, o co chodzi, zobaczymy. Nagramy to wszystko dla was.
Ale zobaczymy, tak, postaramy się wszystko nagrać.
Będziemy już wracać z parku linowego, to podjedziemy do sklepu, żeby zobaczyć, co tutaj w sklepach w trawie piszczy, chciałam powiedzieć, no ale co, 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 tak, co dokładnie, jakieś nowe produkty kupimy po jednej rzeczy, zrobimy test, także bądźcie z nami.
Co jest innego niż u nas. My wczoraj
Dzisiaj troszkę pada, znaczy już w sumie się rozpogadza, kropi od czasu do czasu. Mam nadzieję, że jak będziemy na górze na, w parku, to nie będzie nam padało ani wiało.
jednak
A zobaczcie tutaj, tutaj na dole, to jest Holandia. Tu są nawet pasy, jest droga dwupasmowa dla rowerów, są światła po jednej i po drugiej stronie. To jest w ogóle coś takie, też byłam w szoku, jak tutaj jechałam i nie wiedziałam, jak tam za bardzo mam się poruszać, bo jest takie zawahanie, masz zielone, ale musisz stanąć i zobaczyć, czy na pewno nic nie jedzie z drugiej strony.
inne. No na początku jest takie, taki szok, zawahanie.
Że tutaj rowerzyści przed wszystkim mają pierwszeństwo.
A, a co też jest ciekawe, stare dziadki jak jadą na rowerach, to oni wcale wolniej nie jeżdżą niż ty, tylko musisz <laughs> nawet kuźwa ich starać się dogonić, chociaż i tak nie ma, nie ma szans, żeby starego Holendra dogonić na rowerze, no nie ma opcji, nie ma opcji.
O wiele szybciej. Nie ma szans. Ja nie wiem, oni są tak wszyscy wysportowani na tych rowerach, że po prostu oni zapierdzielają. My po pięciu kilometrów to już nogi w dupie, ledwo co jedziemy.
Pot na plecach
I o, tu babcia stara siedemdziesięcioletnia nas wyprzedza. I to, ja nie wiem, czy to płakać, czy śmiać wtedy.
i pedałuje. I zobaczcie, to jakby teraz po prawej jadą rowerzyści, oni jadą dobre trzydzieści na godzinę. Także naprawdę ta prędkości tutaj, co Holendrzy osiągają na rowerach, to czasem są wysokie. Zaparkowaliśmy auto, bo tam gdzieś z tyłu, w takim fajnym parkingu amerykańskim. Idziemy teraz do samego parku.
Ciekawe, czy będzie dzisiaj otwarte.
Miejmy taką nadzieję.
Kurde, nie wiem, czy tej bluzy nie wziąć. Weź mi po tą bluzę jednak.
Jeśli się pod bluzę?
Apenheul, tam są właśnie te szympansy. Tu jest Berg and Bos, jakby kiedyś ktoś był w Apeldoorn. Jest ogromny park, dlatego pokażę wam, jak to wszystko wygląda. Już tutaj teoretycznie jeździliśmy na rowerach. Tam też właśnie jest droga rowerowa, można sobie wjechać do środka. Tam są parki linowe i wiem, że tutaj też gdzieś jest basen i tak dalej, także No jest za zimno, żeby to wam pokazać, ale pokażemy wam różne inne rzeczy.
No jest trochę dziwne niebo. Zastanawiamy się, czy w ogóle iść do tego parku linowego, bo jednak niebo daje dużo do życzenia.
Nie wiem, sprawdzę pogodę jeszcze.
Także o, zerknij. A my jesteśmy z powrotem w tym parku, w którym się zgubiliśmy pierwszy raz. Ciągle wracamy do niego, bo jest naprawdę śliczny. Zobaczcie, tutaj takie fajne przejścia, mostki są. Piękna fontanna. No i piękna Pamelka. Ogółem parki w Holandii są bardzo zadbane. Nie to co u nas w Polsce. Dobra, nie mieliśmy, mieliśmy nie nadawać na Polaków. E, tak jak chyba powinno to wyglądać w Europie. Odesłali nas z plakietką, z wizytówką, ulotką, jak zwał, tak zwał, nieważne. Ale odesłali nas, powiedzieli,
Że mam wrócić jutro.
<laughs> dla takich jak wy nie ma tutaj miejsca. <laughs> Przyjdźcie jutro, będą specjalni instruktorzy, to wam pokażą.
Ale nic straconego, bo to jest taki park, gdzie jest właśnie to Apenheul i tutaj są te takie małpki, szympansy i tak dalej. Cały jakby park, idziemy tam zobaczyć, na pocieszenie.
<laughs> Za to jutro, jutro w piąteczek yy, są wejściówki, bo dzisiaj wchodzą tylko uczniowie.
Zrobimy drugie podejście.
Tak, a jutro jest dla wszystkich jakby, także jutro e, próbujemy na nowo.
Tak, o, stańmy sobie na chwilkę tutaj w słoneczku. O,
Ale ten park jest piękny. Takie chwile.
już zaszło.
Dobra, idziemy.
<laughs>
<laughs> Jakby na wycieczce ze szkoły. Jesteśmy już na terenie parku. Dość szybko się to odbyło, bo jakby zaskoczyła nas pani, że była w ogóle w okienku, bo myśleliśmy, że jest tylko maszyna. Tutaj macie cały park. Tak, tu jest bilecik, wstęp. Zapłaciliśmy <laughs> Pamelka ile?
pięćdziesiąt pięć euro.
pięćdziesiąt pięć euro.
Ej, to w chuj.
To jest wciul, bo nawet we Wrocławiu płaciliśmy siedemdziesiąt osiem złotych.
No, to jest bardzo dużo.
Także patrzcie, jakie mamy porównanie. Jesteśmy tu i my idziemy prosto i w lewo.
Jakby my tu wyszliśmy, jest trzynasta godzina, to jest do siedemnastej otwarte.
Pamelka, zdamy radę. My nie damy.
Girafa.
Dobra, tak się to prezentuje na samym początku.
No ciekawe, ciekawe, bo kropi i w ogóle cie...
No takie, <laughs> taką pogodę mamy barową bardziej.
<laughs> Nie wiem, no. Barową.
O, do baru też może później było zejść. O, wchodzimy teraz tutaj, gdzie są małpki. Takie o, tutaj te malutkie.
Ty, ty patrz się na rzeczy, Dawid, bo pamiętaj, że to małpy kradną.
A, a te małpki, one tutaj normalnie sobie biegają. Szok.
Ja, co ty mówisz?
Widzicie to?
O ja.
Jakie malutkie. Tam skaczą po gałęziach.
Tam jeszcze można iść sobie zobaczyć, chodź, idziemy.
Mówisz?
No.
O, deszcz pada. Centralnie nad nami chodzą.
Pa, tutaj z babykiem.
Z małym dzieciaczkiem tutaj.
Niestety, ale deszcz zaczął padać, także popsuł nam trochę plany. Małpki się chowają też pod dach i my chyba tak też zrobimy, że szukamy gdzieś jakiegoś schronienia. Cześć! Cześć! Nie bójcie się, pomału. Chowają się przed deszczem.
No.
Tutaj ile ich siedzi. Ale mega to jest, że ta małpa jest tak blisko na wyciągnięcie ręki. Ale jakie one są słodkie. O kurwa, dostałem w oko. Padać. A my nie wiemy, ile mamy do przejścia w tym parku, także jeszcze takie na nas czekają tutaj przejścia. Zaraz zobaczymy, jak Pameli idzie. Uff, fuck. No ona zaraz za mną. Tutaj jeszcze.
Nie, bo ślisko. Ty mi każesz takie rzeczy robić? Chcesz mnie z- zabić?
Nie wiem, czy ją będzie widać. Ona tutaj teraz schodzi na dół. Nie wiem, nie umiem po małpiemu gadać. Ale ta już jest taka fluffy, nie?
Taka puszysta, no.
Taka puszysta.
Ale pa jak ona się ogonem trzyma. Jak na filmach o Tarzanie.
No.
Fajnie, pa jak ona fajna, chodzi sobie. Takie miały, powinny mieć małpy, nie wybiegi, a nie...
Co nie, a nie, że tak jak u nas za kratami, jakoś tak dziwnie.
Tak, no.
Inaczej się te małpy ogląda.
Patrz, ona, ona i tak nie podejdzie tak naprawdę do człowieka, jak nie chce.
Troluje swój teren ewidentnie, reszta się pochowała gdzieś w krzokach.
A ona idzie tak, uuu, uuu, nie?
No, pokaż mała, na co cię stać. Patrz, patrz. Na ogonie zawisła. O, ty to widzisz?
Ja pier...
Coś pięknego zobaczyć tak małpę. Jeszcze wyżej. One tam w koronach drzew biegają. Padać nie ustaje, więc my też nie odpuszczamy.
Nie, jest mi tak strasznie zimno.
Pamelka, dawaj. Skip, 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 skip.
Zimno mi.
Nie, no nie jest aż tak źle.
Jest.
<laughs> Obyśmy...
Jest zimno. A Holendrzy schodzą.
Ej, ale słuchaj, bo tutaj kolejne jakieś małpki są.
I oni nie patrzą.
Pamelka zobaczyła kawiarnię, od razu mówi, ta kawa jest moja.
Herbatka. Herbatka, ale jak kawa będzie, to wezmę kawkę.
Zobaczcie, herbatka, nie herbatka.
No dobra, idziemy się coś ciepłego napić, żebyś mi mówił.
Zaraz zobaczymy. Pamelka pije kawę. Moje zimno, mój Eskimos. Ja sobie wziąłem Pepsi i frytki. Zobaczcie, one dalej tutaj sobie biegają, latają. Te już są dużo mniejsze. Tu mają wyjście u góry, ale nie. O, żółwie tu są. Także małp tutaj nie ma, małpy są u góry. I one dosłownie tutaj nad naszymi głowami cały czas gdzieś tam przelatują.
Ale zobacz, Dawid, lemury też są. Ja... Idziemy zobaczyć.
Ale idziemy właśnie do lemurów, zobaczymy.
Ja tak lubię zwierzątka. Dopiero co była akcja zoo, to, to będzie druga część, nie trzecia, przepraszam.
Ale znowu kolejny raz przypadkiem wyszło, bo wyszło e, z...
No, znowu to jest jakieś zastępstwo.
Tak, ale nie odbierajmy tego jako zastępstwo, bo to, ten park akurat jest fajny.
Ale...
Jest naprawdę co tutaj zwiedzać. Pamela, to jest lemur?
Nie, to nie, to jest małpa.
Prawdopodobnie te są ciut groźniejsze, co Pamela?
Pewnie jakieś wredne. A tu są!
Ale, no tu są, tu są.
A tych to nie widziałam.
Ale czekaj, ja chcę wam tą pokazać. Ten wygląda jak Sid leniwiec. Chociaż może tutaj aż tak dobrze nie zobaczycie. O, ruszył się trochę.
Jak skacze.
O! Jaka ruchliwa, co? No dosłownie jak Sid. What are you doing?
Bro.
Bro? Come on. Don't do that. Come on.
Jestem zniesmaczona jestem.
What are you doing, bro? <laughs> Jaki zawstydzony teraz. Siedzi, nogi skrzyżowane.
Jakie on ma wyłupiaste oczy, strasznie wielkie takie.
Ma głowę taką małą. Ale ogon jaki długi. W ogóle zajebiste futro. O, Pameli tutaj lepiej widać. Baobab, jak wygląda na żywo. Patrzcie tutaj. Myśmy na początku to przeoczyli, a teraz Pamela staje i mówi, o pana to! I to jest drzewo, to jest dosłownie drzewo. Hi, Rudy.
Małpiątko.
To zoo jest takie inne. Czujesz, że jesteś, że jesteś z tymi zwierzęcioma.
To nie jest zoo. To jest Małpiolandia.
O, znowu jakiś tor przeszkód nam zrobili.
Widzisz, tu się idzie, tędy.
O, kaczki nawet zatrzymają. <laughs>
I tutaj normalnie są wszędzie te drabinki, one sobie chodzą pewnie jak jest ciepło.
No tak, tak.
Ale jak jest tak zimno, no to widzisz, że...
Nie chcą chodzić.
Nie chcą, no, no. Mi też jest zimno, a to dopiero małpie jest zimno, nie?
Na, na jednym terenie żyją. To już mamy szympansę. One siedzą tam i tam za chwilę się udamy.
No to będziemy i tak szli w tamtą stronę.
Patrz. Banany im rzucają.
Aha, no.
Okej, come on.
Ale popatrz, jaki tutaj duży wybieg mają, kurde.
No dokładnie.
No tutaj to sobie mogą żyć, a nie tak jak u nas pozamykane w takich małych klatkach i te zwierzęta mają depresję i są nieszczęśliwe.
No jak to, jak się, jak się mylimy, to nas poprawcie, ale ja tam nie widziałem wybiegu jakiegoś szympan...
I to jest przykre. Jak zobacz, jak człowiek się uczy, jak wyjeżdża za granicę, prawda? Jak widzi. No na pewno nie takie coś, Dawid. Zobacz, tutaj sobie żyją jak u siebie, tylko że jest, że jest piskawica.
wybiegu dla szympansów. No właśnie. Dłoń szympansa i stopa szympansa.
Patrz, Dawid, Dawid, patrz. Patrz, Dawid.
O, patrzcie na to! Look at this!
W końcu, a we Wrocławiu w tym nie widziałam ani jednego. Jedna, ani jednej małpy.
Jaki dziwny. What are you doing, gościu?
<laughs> One się wygłupiają. Jaki malutki. Patrz, jakie on ma oczy, Dawid.
Rzeczywiście. Widzę.
Jezus, jakie słodkie.
Ci się tutaj gryzą.
Oni się wygłupiają.
Ten tutaj, patrz, ten tutaj zbiera sobie słomę.
Rękę do buzi wsadził. Patrz, jakie on ma oczy. Ja nie mogę z tego, jakie on ma oczy. Patrz.
Ja. Zarąbiście. Patrz, patrz.
<laughs>
Jemu.
Mm.
O!
On mi pokazuje tak, tak.
Może nie rób.
Ładny? Zobacz. Patrz, o, podziwił moje paznokcie. No, co?
O!
Hm?
Dobra, nie pokazuj mu. <laughs> Bo zgłupieje. No jak predatory wyglądają.
Ale nie zobacz, ile tutaj milionów lat temu to jest, jak one się rozwijały do tej pory.
Tak, bo to jest też jak się na przestrzeni lat rozwijały te czaszki i rzeczywiście to jest tutaj jakby z pierwszego pokolenia
cztery przecinek cztery miliony lat temu. sto tysięcy lat temu, trzydzieści tysięcy. I no, i teraz jest człowiek.
i dzisiejszy człowiek. Dzisiejszy nasz człowiek.
<laughs> Mój człowiek.
Tak. To jesteśmy my.
Już aż to wyjście jest.
<laughs> To nie jest wyjście. O!
To nie było lusterko, tylko to był telewizor.
Wychodzimy stąd i idziemy do tych dużych szympansów. Tutaj jakieś małpki. Jest i moja małpka. Halo, halo, halo. Tutaj, tu o, <laughs> gość się tak.
Siedzi taki delikwent, zapakował się pod, pod ten, pod kapę jakąś, bo mu zimno.
Jakaś mama, czy to tata. Ogromna jest ta małpa tam.
O matko, no.
Widzisz?
Jaka wielka, no.
Jedna małpa.
I can't tell you apart from them, you can't tell either. Will we love or fall in deeper? Tell me, darling, what is it you want? Out of mind doesn't work.
Co to za małpa? Maka.
Makak.
Makak. Maka.
Makaka.
Makaka.
Makaka. O, patrz, patrzę się. Makaka.
Cześć. Odmachaj nam.
Ona czeka, że jej dasz banana, ty jej nie chcesz nic dać, więc co ona będzie do ciebie przychodzić?
W Ameryce niestety jest strasznie zimno.
Bardzo już zmarzłam tak, że masakra.
Musiałem jej oddać kurtkę.
Jak ja już raz zmarznę, to mi jest po prostu strasznie zimno później.
Dlatego musimy się ruszać. Musimy się ruszać.
Jest jeszcze tak wilgotno, że ja czuję, że jak to, jakby to całe zimno mnie tak przeszywało od środka.
O. <laughs>
O.
I guess my intentions I
Jest i fosa.
U nas to już by za to trzeba było płacić z dwa złote.
A tutaj jest free. Patrzcie. Nie ma nigdzie do wrzucenia euracza.
A czy ta małpa się śmierci nie boi?
Cyk.
Jest. Jest, widzicie.
Don't mind as long as it's with you. As long as it's with As long as it's with you. Back at the festival that we met at, where you were just a face in a crowd. And now I can't imagine me with any
To the place where we can go, going on.
you. White out skies, middle.